Kiedy punkt powstawał, to chcieliśmy, żeby właśnie był całkowicie otwarty, zmienialny, różnorodny, żeby się tutaj działo, żeby się tutaj działy różne rzeczy. I myślę, że tak jak czasami ktoś pyta, a o co chodzi z tym logo, o co chodzi z punktem i też spotkam się z taką odpowiedzią właśnie, no to jest punkt 11, że jakby w tym zawiera się cała definicja, że on ma się zmieniać, dopasowywać do sytuacji, odpowiadać na potrzeby. I to jest takim głównym przyświecającym mu taką myślą. I też chodzi o to, że punkt powinien być takim rzeczywiście miejscem spotkań, że osoby, które tu przychodzą, mogą oczekiwać, że spotkają tutaj może kogoś innego i z tego zrodzi się pomysł, co już się rzeczywiście sprawdzało, że tak to działa. I myślę, że to była taka główna myśl przyświecająca nam od początku i ona działa. To jestem o tym święcie przekonana i to będę podkreślać. Wiem, że punkt jest coraz bardziej rozpoznawalny. Nie istniejemy jeszcze aż tak długo, żebyśmy byli pierwszym miejscem, które przychodzi każdemu na myśl, bo cały czas ludzie się o nas dowiadują. Wiem, że prowadzimy dwa życia. Jedno to jest życie rzeczywiście tutaj w punkcie, a drugie to jest nasze życie w internecie i wiem, że są osoby, które nas znają tylko z internetu, obserwują nas na Facebooku, Instagramie, a tutaj nigdy nie były. A są osoby, które tutaj przychodzą, a niekoniecznie śledzą nas w mediach. I wydaje mi się, że ponieważ cały czas nas przybywa obserwujących właśnie w mediach społecznościowych, to znaczy, że coraz bardziej jesteśmy znani. To jest najfajniejsze, że mamy taki fantastyczny feedback, że wszyscy mówią, że nas lubią i robimy tu super rzeczy, ale też widzę to, co trzeba poprawić, z czym się musimy jeszcze zmierzyć. Cały czas chcemy kierować naszą ofertę do ludzi młodych i czasami trudno do nich dotrzeć z informacją, żeby oni właśnie wiedzieli, że punkt istnieje, więc to jest ta praca do wykonania, żeby oni wiedzieli, że tutaj powinni się czuć dobrze, że to jest dla nich miejsce. Oczywiście naszym celem jest docieranie do młodych, ale nie za każdym razem ci młodzi właśnie są odbiorcami tego. I wydaje mi się, że odbiorcami są cały czas ludzie młodzi duchem, że przekrój wiekowy jest przeróżny, że na warsztatach są od takich najmłodszych, czasami od dzieci przez nastolatków do osób starszych i wszyscy się ze sobą świetnie rozumieją, bo myślę, że ludzie wyczuwają, jaka tu jest atmosfera i kto się będzie dobrze czuć właśnie w tym miejscu i ze sobą, więc otwieramy się na wszystkich. Wszyscy są tutaj mile widziani, ale za każdym razem rzeczywiście staramy się, żeby to było tak nawet przez te nasze relacje na Instagramie, albo to, że w końcu otworzyliśmy swój kanał na TikToku, <laughs> żeby otwierać się właśnie na młodych. A jak tu mam, mówiąc młodych, mam na myśli przede wszystkim osoby ze szkół średnich. Znaczy ja przede wszystkim zachęcam do tego, żeby się włączać. Myślę, że jeśli osoby będą czuły, że są częścią tego punktu i mogą mieć wpływ na to, jak on funkcjonuje, to to będzie dla nich największą zachętą, bo poczują, że to oni też to robią. Więc zachęcam do tego, żeby przychodzić i mówić nam, jakie mają Jakie ktoś ma pomysły, co my moglibyśmy zrobić. Nawet takiego feedbacku po jakimś wydarzeniu, że jeśli coś się komuś nie podoba, to my chętnie tego posłuchamy, bo my też trochę badamy teren, że my wydeptujemy te ścieżki, które potem może staną się prawdziwymi ścieżkami, że sprawdzamy, co się komu podoba, czy ta ulica jest na to gotowa, może na coś innego. Wiemy, że tą ulicą rządzi pogoda i pory roku, to już teraz jest wiadome, więc no, sprawdzamy, testujemy.
Czy jest może coś planowane takiego większego, a ewentualnie z czym jeszcze się na przykład pani nie podzieliła nigdzie?
No już myślimy o tym właśnie, jak obchodzić pierwsze urodziny punktu, ale to nie mogę jeszcze zdradzić w jaki sposób. Ekoeksperymentarium to jest właśnie to wydarzenie, o którym dopiero za chwilę Bielsko wybuchnie informacją na ten temat. Będziemy zapraszać wycieczki szkolne, rodzinne, indywidualne, wszystkich, bo to będzie rzeczywiście wystawa ekologiczna dla każdego. Że od najmłodszych do najstarszych każdy tutaj myślę, że przejdzie taką drogę i otworzą mu się oczy na to, jak oszczędzać energię, wodę, jak chronić planetę i że kranówka jest najlepszą wodą do picia. Więc to będzie ekoeksperymentarium i to jest bardzo duże wydarzenie. Będzie trwać 2 miesiące i no ja jestem na to naprawdę tak podekscytowana. A też planujemy wystawę, znaczy tutaj zdradzam, a ona może się nie, bo na razie planujemy, mam nadzieję, że się uda, że chcemy wić kokony i zapraszać <laughs> do tego, żeby tworzyć taki art performance i taką instalację artystyczną przed punktem, a może jeszcze w innych miejscach Bielska-Białej. To planujemy, ale nie wiem, mam nadzieję, że się ziści. <laughs>